Widział pan słonia?
O tej porze jeszcze śpi.
W porządku. Wiecie, towarzyszu, sytuacja międzynarodowa jest napięta. Trzeba by coś z tym zrobić, jakoś zareagować. Macie jakiś pomysł?
No, jak mam mieć, to mam.
No, kontynuujcie, kontynuujcie.
Zachodnie media przedstawiają fałszywy obraz Solidarności. Nasza propaganda działa zbyt mało finezyjnie.
No zaraz, zaraz, zajmują się tym nasi wypróbowani, najlepsi towarzysze.
A, pochodzenia chłoporobotniczego. Walą jak młotem. No, a tu trzeba używać, towarzyszu, młoteczka i dłutka.
Co więc proponujecie?
Urządzimy kontrolowaną zadymę. Robotnicy napadną na zomowców. Oczywiście na czele będą stali nasi prowokatorzy. Wybrałem najbardziej mordziastych żuli idących na naszej smyczy. Sfilmujemy to i pokażemy w dzienniku.
Mordziastych?
A, mordziastych, mordziastych. Sami popatrzcie, mam ich tu wszystkich.
Do diabła, gdzie się tacy legną?
<laughs> W piwnicach, na Woli. Oczywiście trochę ich jeszcze podmalujemy. No, dla kontrastu zomowców wybrałem najpiękniejszych. Popatrzcie, oto nasi chłopcy.
Genialne, no ale ci żule, czy oni aby są pewni, no bo wiecie, może by ich tak po akcji wyeliminować.
Nie trzeba, to nasi ludzie.
Nasi ludzie z takimi mordami?
Emerytowani ubecy, alkoholicy wyrzuceni z milicji.
No, w porządku, a jakie są koszty akcji?
Litr wody na łeb plus po 10 rolek papieru toaletowego.
A ilu ich jest?
25.
250 rolek papieru toaletowego? Cholernie dużo.
A zgoda, towarzyszu, ale gra idzie o dużą stawkę. A w praktyce potrzebujemy 300 rolek papieru toaletowego, musimy mieć rezerwy.
No, a kto dowodzi naszymi siłami?
Major Wiecheć z komendy na Cyryla i Metodego. Stary, wypróbowany, twardy zomowiec. Ma łapy urobione we krwi po łokcie, nie da plamy. No i najważniejszy jest jeszcze trup.
Trup?
No, w zamieszaniu podrzucimy trupa w milicyjnym mundurze.
Dobre. A skąd go weźmiecie?
Z chłodni, no, chyba że macie świeżego.
Nie, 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 dobrze, dobrze. No to działajcie, chociaż w magazynach nie mam w ogóle sraj taśmy. Cholera, będę musiał uruchomić prywatne rezerwy.